No siema, siema, witam wszystkich. No i co? Dzisiaj Skill Booster, czyli seria, która na pewno twojego skilla nie zboostuje, ale może na farcie jedną czy dwie rundki ugrasz. Pierwsza sprawa, znaczy pierwszy trik będzie ich chyba około 10 albo w sumie 11, nawet łącznie licząc to może więcej. W każdym razie dosyć sporo nazbierało mi się. I teraz tak, generalnie silent dropy są teraz możliwe praktycznie wszędzie, gdzie sobie wymyślicie. No może nie wszędzie, ale w bardzo wielu miejscach. Prosty przykład. Wystarczy na przykład jesteście tutaj na jedynkach, nie? No zejść cicho, tutaj macie ryzyko, jeśli nie macie smoka, że ktoś was zauważy i tak dalej. No generalnie spoko jest sobie, tym bardziej jak na przykład jest akcja, szybko zaskoczyć, wtedy nie wiedzą, gdzie jesteśmy i tak dalej. Wystarczy się nie patrzeć od ściany, tylko do ściany i na łoku po prostu W, trzymamy sobie W, nie? Znaczy może teraz nie było słychać, nie? Bo gadałem, ale po prostu silent drop wchodzi 10 na 10, no prosta sprawa, po prostu jedzie przed siebie, nie? I silent drop z tego wychodzi. No i załadowałem Miraża, bo sytuacja jest teraz taka. Wcześniej ja pokazywałem silent dropa, to tak tylko bonusowo, nie? Pokazywałem silent dropa, że jakieś tam kombinacje robi. Wystarczy się patrzeć po prostu w ścianę teraz, na łoku. <laughs> I się robi silent drop. Nie ma żadnej filozofii, nawet nie musicie nigdzie mierzyć, po prostu wystarczy, że idziecie przed siebie, że tak to określę. Nawet jak tak? O, nawet tak siada. No niesamowite. Warto wiedzieć, nie? Bo niektórzy pomyślą, a dobra, nie pamiętałem jak i tak dalej, to nie próbuję i zaskakują na głośno. Więc fajna sprawa niby, ale nie wiem, może to Valve naprawił, to jest troszkę zbyt broken. I teraz już uprzedzając na filmiku albo Crash CS, albo od Monesiego. Monesi chyba też pokazywał jakieś inne ta silent dropy. W każdym razie jest jeszcze parę silent dropów, których nie pokażę w tym filmie, ale pokażę też jeszcze oprócz tego parę. Nie pokażę jednego z mida na Anubisie, gdzie zeskakuje, jakiś taki w miarę inconsistent był i nie wiem. Aha, na Nuke'u z Silosu na maina zeskakuje się też niby consistent, ale nie wiem, jakoś postanowiłem, że tego tu nie wrzucę. Nie obchodzą mnie. Ale zanim reszta silent dropów i tak dalej, to na początku taki jeszcze fajny, właściwie dwa różne smoki na lurk z upsów na Inferno. Idziemy na środek tych kafelek i mierzymy sobie tutaj, w środkową linię. I teraz tak. Na kucaku rzucamy zwykłego smoka i sytuacja jest taka, że ten smok czasami różnie wpada. Nie jest super consistent, czasami mamy tutaj dosyć dobry widok, że aż widać, no teraz troszkę mniej widać, ale aż widać do tego miejsca, a czasami nam wpadnie tak, że jesteśmy ledwo widzialni, ale właśnie o to chodzi, że to jest taka luka, która być może sprawi, że jakiś setek się będzie tutaj patrzył, być może będziemy właśnie mogli jakiegoś entry fraga tutaj zdobyć dzięki temu smokowi, no a wiadomo, że nie będzie tutaj dzięki temu żadnej presji ze strony piachu. Trzeba też pamiętać, że tutaj ktoś może sobie stać i nas próbować sfragować, bo tutaj w zależności od tego, jak ten smok wpadnie, to jest widok, tutaj akurat nie ma tego widoku i teraz ten smok też poleciał troszkę jakby płycej, więc nawet tutaj już nic nie widać, ale on jest troszkę inconsistent, ale to nie robi praktycznie żadnej różnicy. Więc to jest pierwszy smok i oczywiście oprócz tej głównej funkcji, czyli że możemy sobie oczywiście kogoś z site'u spikować, no to możemy też sobie spokojnie spalić piach, wejść sobie tutaj, ewentualnie potem tutaj i to jest kolejny mocny punkt tego smoka, widzicie? On nam daje kompletną osłonę od jakiegoś, nie wiem, AWP-ra czy coś, możemy tutaj robić co chcemy. Bardzo ciekawa sprawa. A nawet jeśli ktoś by miał Ale o tym zaraz. Jeśli ktoś miał skilla, to można jeszcze coś innego zrobić. Ale na początku pokażę jeszcze drugi smoke, inny. Idziemy sobie tutaj do tego rogu, blokujemy się i mierzymy w środek tej linii tutaj, tej krótkiej linii. Czyli coś takiego. To się rzucało na stojąco? Tak. I to jest coś bardziej podobnego do smoka na siano z CSGO. Z tym, że no co, no to jest druga wersja, nie? Tutaj jesteśmy kompletnie zasłonięci, ci ludzie z sajtu i tam z longa nie wiedzą, czy wyszliśmy. Możemy tutaj sobie spikować piach, możemy się tutaj gdzieś skryć, możemy spalić piach, możemy sobie tutaj wskoczyć. Oczywiście da się tutaj wskoczyć tak instant. Jakoś to w tym CS2 jakoś tak, nie wiem. Dziwnie to działa. CSGO by bez problemu tutaj wskoczył, tak wiecie, że instant skok, nie? Na crouch jump jakby, ale to nie wiem. W każdym razie macie taki smoke i on wam daje troszkę też takiego covera z piachu. No ale wiadomo, że jeśli ktoś sobie tutaj stoi i patrzy, to wszystko zobaczy. Yo. No więc taki jakby dla urozmaicenia. I co mogę powiedzieć? No ten smoke tak samo też robi zasłonięcie do samego dołu, bo to się rozszerza w dół, tak jak te wszystkie smoki na wyższych elewacjach. Tak jak i ten smoke, który, o, bonusowy tip. Ale to też nie jest żadna filozofia, bo można Biblię, wystarczy tutaj rzucić, nie wiem, coś takiego i też się nie wychylicie, a to i tak do środka wpadnie. Więc jedno piwo. Ale wracając, jeszcze rzucimy tego pierwszego smoka. To w sumie jest kolejny trik. Mierzymy sobie tutaj oczywiście. I no teraz na przykład siadł jeszcze jakby głębiej, nie? I mamy tutaj jeszcze już całkowicie widok na to miejsce. W każdym razie, jeśli macie tutaj tego smoka, to macie kolejny trik na silent dropa i uwaga. Wystarczy, że będziecie... Tutaj się da po cichu, nie? Tak, tu się da po cichu, więc wystarczy zejść na to, bez żadnej filozofii, nawet nie trzeba jakichś puszczania croucha, po prostu skakujemy, a nawet chyba bez tego, nie? Ta, tu jest po cichu zeskok. Następnie kucacie, tylko to jeśli macie wszędzie szaro dookoła siebie, chyba tego nie zrobicie, ale taka ciekawostka. Można to zrobić w sytuacji, nie wiem, jak wiadomo, tutaj nie ma żadnego smoka, przeciwnicy wiecie, że są tam gdzieś i nie chcecie, żeby was usłyszeli. To nie jest jakoś, nie wiem, super przydatne, ale ciekawostka, nie? Tutaj robicie tylko na kucaku A i pod koniec uncrouch. Dobra, pierwsza próba nie wyszła, bo nagrywam, oczywiście nie wychodzi, ale druga musi wyjść, patrzcie, uwaga. Cyk. Ja nie prowokuję jak coś, ale jeśli ktoś rzuci tego pierwszego smoka, wejdzie w tego smoka, tutaj sobie zeskoczy i zrobi tutaj tego, ten, no nie wyszło, kurde, co jest. I zrobi ten silent zeskok i przeciwnicy będą ciągle się patrzyli w apsy. My sprawdzimy tu, zabijemy jednego, nie będzie wiedział, o co chodzi, zabijemy drugiego. Jak taki place odwalicie, to wrzucam was do filmiku, spróbujcie. Challenge dla was. Mega OP outplay, nie? Bo z tego smoka jak wchodzicie, to jesteście w martwym punkcie. Praktycznie. Bo tutaj patrzą, albo tu patrzą, tu jest martwy punkt dla tego gościa z piachu. Ludzie patrzą albo nie wiem, w piach, z longa patrzy zwykle longa. No jesteście w takim punkcie, gdzie być może nikt was nie zauważy nawet w tym miejscu, nie? No bardziej takie, że tak powiem, fantazje one-wayowe, silent dropowe. Natomiast kolejny silent drop to jest naprawdę już bardzo prosta sprawa. Wystarczy wylądować w tym miejscu, czyli idziemy sobie tutaj, lądujemy po prostu na tej pochyłości i musimy się zablokować o to. Wciskamy po prostu A.
I cyk. Naprawdę to jest giga, giga fajna sprawa i jakiś retake robimy, nie? Wiadomo, sprawdzamy sobie wszystkie angle i tak dalej. Sprawdzamy, nie wiem, shorta, sprawdzamy BS do tego miejsca, czy nas nikt nie będzie widział. Robimy silent dropa i gość jest w szoku. I to nie trzeba być żadnym ZywOo na Nuke'u i tak dalej, żeby umieć tego silent dropa na przykład tak jak na Nuke'u się robi. Nie trzeba żadnego skilla, każdy zrobi nawet silver, więc myślę, że no trzeba korzystać, póki Valve tego nie ponaprawia, bo tak jak mówię, te silent dropy są giga łatwe i praktycznie w każdym miejscu się da obecnie zrobić, ale to na pewno gdzieś tam niedługo Valve naprawi, a jak nie niedługo, to kiedyś na pewno, bo generalnie one jakieś tam istniały, ale w jakimś tam update'cie coś tam Valve pozmieniało i po prostu od paru tygodni jakby te silent dropy są o wiele bardziej, no o wiele łatwiejsze w skrócie mówiąc. I jak jesteśmy na overpassie, to pokażę wam teraz kolejną rzecz, taki surf tutaj. Nie umiem go robić consistent zawsze, bo nie trenowałem tego, ale wiem, że się da i czasami to siądzie, o coś takiego. Możecie przesurfować na tutaj widokiem z tego miejsca, na przykład, nie wiem, jakiś AWP stoi czy coś. Myślę, że ciekawy trik. Jak macie dobry movement, to pewnie będziecie to robić 10 na 10. Ja się nie interesuję. Trzymacie po prostu, o teraz w ogóle już tak lightowo, chociaż nie, troszkę mi brakło. No ale generalnie da się tutaj przejść niezauważonym, oczywiście jest odgłos lądowania, więc ktoś będzie wiedział tam, że byliście. I jest też cień, bo nie widać generalnie waszych nóg, ale jest tutaj cień. Jak ktoś się bardzo dokładnie wpatrzy i tak dalej, to być może zobaczy, że coś mu tutaj mignie. No ale szczerze mówiąc nawet w to wątpię. Więc ja to robię tak, że mniej więcej z trzeciego schodka i tylko trzymacie D. Nie A, to jest tak by sugerował surf, tylko trzymacie D w tym miejscu i coś takiego. A teraz na przykład słabo siadło, ale może siądzie tak odpowiednio, tak jak o. Tak to powinno wyglądać generalnie. A teraz ciekawostka. Jesteście na Anciencie po CT, macie eko i najczęściej w cave'ie łatwo jest jakiegoś tam powiedzmy fraga zdobyć. Możecie ustawić już nie mówiąc o jakichś tych spotach czy tutaj gdzieś. To możecie ustawić oczywiście gdzieś tutaj, liczyć na jakiegoś łatwego fraga, jak po prostu ktoś was albo nie stiruje, albo nie będzie potrafił trafić w takich tutaj dziwnych fightach. Wiadomo, jest też opcja tutaj, którą akurat każdy prefiruje. Jest też, o, ale się zmienia kolor tego P200, widzicie? What the fuck. Tu nawet taki zielonkawy lekko jest, a tu jest pomarańczowy. W każdym razie, tutaj myślę jest też spot w miarę... Co to? <gasps> Valve please fix. Nieźle. Tutaj jest taki w miarę ciekawy spot, co zaprezentuję, ale to jeszcze nie jest jakby treść triku. Tu się patrzą, tu clearują, tu clearują i jest cacy, nie? Tu bardzo często nie sprawdzają, bo jak się tutaj clearuje, to no często, tym bardziej jeśli się popatrzymy z tą bronią bardziej w lewo, bo ja tego bota tak ustawiłem, to macie kolejny tip, nie? Jak się popatrzycie z bronią w lewo w ścianę, to tym bardziej was nikt nie zauważy, więc to jest bonusowy tip. Czasami was spalą i tak dalej, więc i tak to na nic się zda, ale dodatkowy bonusowy tip, kurde, mogłem to jeszcze inaczej zrobić. A dobra, jest wszystko git, więc teraz sobie sprawdzamy te wszystkie kierunki. Sprawdzamy tu, Sprawdzamy tak, sprawdzamy tu, tu. I co się okazuje, że w tym momencie już nie żyjemy, bo tu jest gość. <laughs> To jest taka ciekawa rzecz. Dużo osób właśnie gdzieś tutaj patrzy, potem idzie tutaj sobie, sprawdza te miejsca, a jakby w tym miejscu jak idzie, to jak gdyby patrzyli w to miejsce w lewo, to zauważą. Ale często, no tu jakby nie ma po co patrzeć w lewo, więc po prostu ludzie idą, patrzą tutaj, patrzą tu i omijają to miejsce. I to jest akurat giga OP spot, totalny OP spot. Naprawdę polecam na jakoś to ustawić. Przez jeszcze długi czas ludzie nie będą, przypuszczam, tego clearować. Widziałem to na quali do RMR-a. Gdzieś tam na eko jakiś pros ubił. I naprawdę wydaje mi się, że to jest giga OP spot. No i teraz kolejny, powiedzmy, trik. To jest w sumie chyba nawet najlepszy trik z tych wszystkich w tym filmiku. Mimo że to są dwa podstawowe smoki na Inferno, czyli smok na szpulę i smok na CT. Bo generalnie na tym nowym Inferno w CS2 wydaje mi się, że nikt nie potrafi rzucić dobrego smoka właśnie na te dwa miejsca. I co mam na myśli? Po pierwsze, smok na CT nie może sprawiać, że tutaj ktoś może ciągle mieć widok i się od razu cofnąć, przypuśćmy na przykład z AWP. Druga sprawa, smok na CT, wiadomo, nie może dawać covera w tym miejscu, tutaj w ogóle troszkę nam covera daje jeszcze murek, więc jeszcze gorzej. Nie może tutaj dawać covera w tym miejscu, czyli nie może wystawać. I po trzecie w CS2 smoki mają możliwość zasłonięcia boosta, więc smok nie może pozostawiać tutaj, jak pójdziemy do przodu troszkę, tutaj jest taki zeskok lekki. Większość smoków tutaj, które lądują, sprawiają, że i tak w tym miejscu mamy lekki widok. Ten smok jest perfekcyjny, ponieważ on wszystkie te jakby rzeczy odhacza. I teraz ten smok wymaga dokładności. Zmieniłem teraz kolor celownika na zielony. Mierzymy mniej więcej tak, musicie mieć celownik. Tak, żeby, no jeśli macie taki celownik, musi być troszkę od rogu tego daszku i dosłownie na równi z tą linią. Wtedy to wam wejdzie. To nie jest aż tak prosty smok, coś takiego. Wtedy on się odbije od tego wąskiego miejsca i wpadnie na boosta. I dzięki temu na booście, jak widzicie, nie ma żadnego widoku. Można to oczywiście rozstrzelić, jak jesteśmy na końcówce, ale i tak jest lipa, już spadłem, widzicie. Tutaj nie ma żadnego widoku, trzeba wejść na otwartą. I tutaj nie ma żadnego covera, jak widzicie. Więc naprawdę smok jest bardzo git, polecam. I smok na szpulę też jest ważna sprawa, żeby tutaj nie wystawało w tym miejscu, a też dodatkowo ten smok zapobiega staniu w tym miejscu, to nie jest jakiś super spot, no ale generalnie też spoko sprawa. Więc ten smok na szpulę, oczywiście w przypadku obydwu smoków, no wypadało mieć jakiegoś covera, żeby ktoś nas nie spuszował, nie zabił tutaj na tych spotach. Idziemy sobie tutaj i teraz tak, mierzymy w róg tej deski, ale dosłownie musimy być dokładnie na wysokości tego, w róg, ale troszkę obok, nie na środku pomiędzy A i deską, ale tam z 2 piksele obok. Obydwa smoki niby wymagają dokładności, ale nie są jakieś ciężkie. Jeśli mamy tam 3 sekundy na ustawienie się, to spokojnie je rzucimy. No i jak widać, tutaj nie ma praktycznie żadnego covera, bo to jest takie miejsce już, no jak tutaj jesteśmy, to w miarę nas łatwo widać. I też tutaj nie można sobie stać, znaczy jak ktoś bardzo chce, to pewnie na samej końcówce by sobie mógł. No, ale to jest i tak, wiadomo, bezsensowny już spot. No i tyle, myślę, że spoko sprawa. I teraz trik Monesiego, bardzo fajna sprawa, wystarczy tutaj jedna osoba, żeby nas zboostowała. I tutaj jest taki skrót, znaczy taki boost. I w skrócie mówiąc, najłatwiej, bo ja sobie też to rozkminiłem, bo Monesi oczywiście mechanicznie, nie wiem, ma inny umysł od reszty ludzi. Monesi to robił w ogóle jakoś tak.
Tak dalej, ale to jest mniej consistent. Ja wam pokażę po prostu prostszy sposób, czyli patrzymy się gdzieś tutaj w dół, ale troszkę w lewo i trzymamy W bez żadnego walka i w momencie, jak jesteśmy w szczycie naszego skoku, to po prostu puszczamy W i trzymamy D, czyli coś takiego. I tutaj mam teraz grę na bardzo głośno, tak? I nie ma żadnego, wiadomo, dźwięku lądowania, jest tylko ten taki minimalny odgłos wyskoku, którego i tak nikt nie usłyszy. Dzięki temu możemy sobie spotować, kogoś zauważymy, to możemy go zabić. Zanim się odwróci, to myślę, że bez problemu go zdążymy zastrzelić, a nawet powiedziałbym, że z tym takim dłuższym surfem czasami być może nam się uda w trakcie jednego skoku to zrobić. Myślę, że spoko sprawa, wystarczą dwie osoby i mamy free fraga praktycznie. Oczywiście tutaj mam MP9, bo z MP9 jest oczywiście w miarę duża dokładność skoku i takie triki właśnie z boostem też są robione w innym miejscu, na przykład na overpassie, nad syfem, nie? Być może kojarzycie. Teraz prosta, w sumie nie wiem, czy jakoś super użyteczna ciekawostka, ale mało kto o niej wie. Jak jesteśmy tutaj, możemy sobie wskoczyć tutaj na to i z tego możemy sobie na tą szpulę wskoczyć. Tu możemy stąd patrzeć mida, możemy zaskoczyć kogoś, to będzie na przykład, nie wiem, przypuśćmy, że nie wiem, tutaj będą jakieś kroki, możemy się schować, wskoczyć i kogoś zaskoczyć tutaj, nie? Tak by the way, mówiłem o silent dropach, to się chyba robiło, to m0NESY pokazywał, nie, to chyba Crash CS pokazał. Tu chyba się odpala walka i A. Się wypuszcza i walk i A chyba. O, coś takiego. No da się, ale dlatego mówię, jakoś nie wiem, niezbyt consistent to jest według mnie, więc whatever. A tutaj jest nowatorski spot na obronę bombsite'u A na Inferno, tylko że to jest chyba pixel walk, więc niedozwolony, wiadomo, w poważniejszej grze. Idziemy sobie tutaj. O, już prawie za pierwszym razem skoczyłem. Muszę sobie przypomnieć, jak to się robiło. Generalnie wskakujemy tutaj, na to miejsce chyba, na tą wypukłość, z tego co pamiętam. O, zostałem. Taki se spocik, nie? Jesteśmy oczywiście w 100% dokładnie tutaj. No i co, myślę, że ciekawa sprawa, bo jak ktoś, nie wiem, sobie tutaj patrzy, wchodzi sobie tutaj shortem, patrzy ten spot, potem tu patrzy, tu nie przeflikuje, nawet być może się mu zamaskujemy z tym zielonym drzewem, to w ogóle jest epickie. Tak samo tutaj myślę, że każdy, kto, nie wiem, sprawdzi sobie site, sprawdzi piach, potem patrzy gdzieś w dół, przeflikować tutaj, to jest, myślę, dosyć duże wyzwanie i oczywiście jesteśmy tutaj dosyć mocno, no, spróbuję jeszcze raz skoczyć, narażeni na flesze. O, nie jest to chyba aż takie ciężkie. No, jak mi się udaje, a tym bardziej wiecie, czasami macie, nie wiem, minutę rundy, to możecie sobie poskakać, popróbować, nie? I myślę, że właśnie często będzie tak, jak macie MK z tłumikiem, zabijecie jednego, ktoś pójdzie z refragiem, będzie się patrzył tutaj, będziecie być może w stanie drugiego ubić i na przykład też trzeciego, nie? Bo to jest taka dziwna pozycja, więc na jakimś matchmakingu czy coś, dla beki można sobie spróbować, myślę. I to jest chyba wszystko na ten odcinek. Tak jest, to wszystko, więc zostawcie suba, zostawcie lajka, dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się do następnego filmiku, na razie.